Hi! Dzisiaj powiemy sobie o First Conditional, czyli jednym z trybów warunkowych. Zaczniemy sobie od jego budowy. Wygląda to w ten sposób. Zaczynamy od naszego if, potem mamy present simple i to jest nasza pierwsza część zdania. Drugą część zdania oddziela nam przecinek w środku, a potem mamy will i infinitive, czyli bezokolicznik. Czyli jeszcze raz. If, present simple, przecinek, will i bezokolicznik. To było omówienie budowy tego trybu warunkowego, natomiast jego zastosowanie jest takie. Używamy go wtedy, kiedy mówimy o warunkach, które mają możliwość spełnić się w przyszłości. Czasami first conditional jest nazywany real conditional, ponieważ te warunki są jeszcze w stanie się spełnić. My możemy jeszcze je spełnić. Wygląda to w ten sposób. Zdanie z if będzie naszym warunkiem. If to jest present simple, to jest nasz warunek. Przecinek, will i infinitive będzie określało nam konsekwencje jakiegoś warunku. Na przykład, if you eat all sweets, your stomach will hurt. Jeśli zjesz wszystkie słodycze, będzie cię bolał brzuch. No i właśnie, if you eat all sweets to będzie nasz warunek. Konsekwencją tego warunku będzie your stomach will hurt, czyli rozboli cię brzuch. Zwróćcie uwagę na to, że w trybach warunkowych nie zawsze musimy zaczynać zdanie od naszego if. Możemy również zacząć od tej drugiej części zdania. Na przykład we will play in the park if it doesn't rain. Jeśli zaczynamy od tej drugiej części, to w środku nie będziemy mieć przecinka, a drugą część zdania oddzieli nam nasze if. If we will play in the park if it doesn't rain, czyli będziemy się bawić w parku, jeśli nie będzie padać. To jest nasza konsekwencja, pod warunkiem, że nie będzie padać. Teraz przejdźmy do krótkiego ćwiczenia na zastosowanie First Conditional. Mamy tutaj cztery przykłady i zaczniemy sobie od pierwszego. If my sister borrows my clothes again, I <laughs> i znak i wykrzyknik na końcu. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj pierwszą część zdania z if. Po if mamy present simple, borrows i mamy przecinek, który nam dzieli zdanie na pół. Zatem w tej drugiej części zdania będziemy potrzebować future simple, którym będzie nasze will.
Po will mamy bezokolicznik, czyli infinitive, więc forma tego czasownika w nawiasach się po prostu nie zmieni. I będzie to wyglądało w ten sposób. I will scream. If my sister borrows my clothes again, jeśli moja siostra znowu pożyczy ode mnie moje ubrania, będę krzyczeć. I will scream. Następny przykład. We will leave at 6 o'clock if the weather <laughs> bad. Czyli my wyjdziemy o 6, jeśli pogoda <laughs> zła. W tym wypadku zaczynamy od tej drugiej części zdania, tej z konsekwencją, a nie z warunkiem.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY, bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.